Ja jestem pierwszy raz na tego typu gali, no i to jest takie imponujące wydarzenie i jestem pod wrażeniem właśnie ludzi, którzy wkładają w to dużo serca, dużo wysiłku i organizują coś takiego i honorują pracę ludzi, ich sukces. Jest to zauważenie kogoś, dostrzeżenie go, docenienie.
Pragnę życzyć Państwu miłego wieczoru, wielu pięknych wrażeń z dzisiejszego wydarzenia i owocnych rozmów.
Statuetki Iguany to są statuetki przyznawane zarówno dziennikarzom, jak i reżyserom. Ja na przykład otrzymałam statuetkę za dorobek dziennikarski ze szczególnym uwzględnieniem pracy w mediach ogólnopolskich. Natomiast Gracje są to statuetki, które otrzymują znane kobiety za styl, ponadczasową elegancję, za to, jakie są po prostu.
Dziękuję bardzo za tę nagrodę. Rzeczywiście byłam nominowana do tej nagrody już od chyba 6 czy 7 lat, a dzisiaj w końcu chyba dorosłam do tej nagrody.
Bo dzisiaj Magda Mołek, Joasia Moro czy Renata Dancewicz to nie są nazwiska przypadkowe. Pani Laura bardzo dba o to, żeby to było naprawdę starannie wyselekcjonowane grono. Dzisiaj Złotą Iguanę również otrzymała Jolanta Fajkowska, która prowadzi Fajkę Pokoju w Polsat Cafe. W związku z tym to jest takie zawsze piękne grono ludzi, którzy rzeczywiście na nagrodę zasługują.
To jest coś wspaniałego, jeśli ktoś potrafi docenić dorobek 50 lat pracy artystycznej. Jest to miłe i naprawdę sympatyczne. Także bardzo dziękuję Klubowi Integracji Europejskiej.
Dobry styl to chyba równowaga przede wszystkim i harmonia w tym, co się robi i w tym, jak się ubiera i w tym, jak się zachowuje. Właśnie dzisiaj przyszłam tutaj z dziećmi, trzeba się słuchać rodziców przede wszystkim, bo dobry styl to jest przede wszystkim też ładne wychowanie.
Swoim strojem również wyrażamy szacunek do drugiego człowieka. Wiadomo, że na taką galę nie przyszłabym w dresie, tylko dobre wychowanie nakazywało mi ubrać się elegancko. W związku z tym ten dobry styl to jest taka osobowość, to jest taka pełna kobieta. To nie jest tylko właśnie moja sukienka beze mnie, tylko jesteśmy razem.
Dobry styl to raczej jest wszystko, co się na to składa, bo to i sposób bycia, wysławiania się, czytania książek. To jest właśnie dobry styl, nie tylko ubieranie się.
Mnie się styl kojarzy raczej z osobowością, z charakterem człowieka. Myślę, że trzeba być po prostu sobą i lubić siebie i się nie wstydzić swoich wyborów, bo nawet jeżeli lubię rzeczy, które są dla kogoś obciachowe, no to co z tego?
No po raz pierwszy jest zorganizowana Akademia Dobrego Stylu tutaj, w Centrum Olimpijskim. Myślę, że to jest dobry pomysł, coś nowego.
Bardzo mi się podobał życzliwy stosunek do ludzi, taka nienapuszona atmosfera, co jest niezwykle ważne, że tu się czuło, że ludzie chcą ze sobą być, że chętnie przyjechali.
Cieszę się, że gala jest tak popularna, że mamy tyle przedsiębiorców aktywnych z sukcesami w Polsce i mam nadzieję, że gala będzie dalej się rozwijała tak pięknie.
Ja jestem fanką takich rzeczy, czyli po prostu takiego integrowania się, no bo jednak jesteśmy w Klubie Integracji Europejskiej, a w dzisiejszych czasach, kiedy te tendencje są odśrodkowe, no to jednak bratanie się, integrowanie i spędzanie razem czasu jest super.
Pani prezes Barbara Jończyk i Krzysztof Jończyk stanęli naprawdę na wysokości zadania i wielkie brawa dla nich.
Z całego serca dziękuję za to, że 10 lat temu mogłem poznać Państwa. Od tamtej pory, kiedy podpisałem deklarację wstąpienia do Klubu Integracji Europejskiej, ani razu nie żałowałem tego i do dziś jestem dumny i szczęśliwy, że mogę tu z Państwem być.
Jestem zaszczycona. Dziękuję przede wszystkim pani prezes i panu prezesowi, że są tacy wspaniali, ciepli, nigdy nie mówią nie.
Każdy z klubowiczów Klubu Integracji Europejskiej powinien się cieszyć, że może być w tak dobrym towarzystwie i zawsze mieć dobry kontakt z innymi. A te spotkania dają naprawdę dużo dobrego. A więc łączcie się, kochani, ale przy okazji bardzo proszę was, pamiętajcie o artystach. Trzeba kochać artystów.